Dzień dobry, nazywam się Iwona Bates, prowadzę dietę zdrowych kalorii. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, do czego można wykorzystać octy w kosmetyce, czyli dla urody. Octy dla urody są naprawdę super. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę trzeba wziąć pod uwagę, że cali my jesteśmy pokryci bakteriami i ta ochrona bakteryjna jest bardzo ważna. I kiedyś myślano o tym, że należy dezynfekować ciało i były modne takie mydełka, które były antybakteryjne. Dzisiaj podchodzi się do tego zupełnie inaczej i wiemy, że ta warstwa dobrych bakterii na skórze jest potrzebna, a te bakterie, które są w octach, są dobrymi bakteriami. Do czego możemy je wykorzystać? Najprościej jest zrobić płukanki do włosów, czyli potrzebujemy 3 łyżki octu. Do tego potrzebujemy litr wody. Woda może być zwykła, ale nie może być zbyt gorąca, dlatego że w temperaturze powyżej 40 stopni zabijamy wszystkie bakterie, więc proszę zwróćcie uwagę na to, żeby ta woda była raczej chłodna niż ciepła. I taką wodą spłukujemy włosy albo spłukujemy wręcz całe ciało po kąpieli. Co jest istotne, dzięki temu dostarczamy właśnie te zdrowe bakterie do skóry, ale ocet ma też to do siebie, że on zamyka łuskę włosa. Te włosy są zamknięte łuski, w związku z tym one są ładniej błyszczą i to też przeciwdziała niszczeniu włosów, tak? Bo jak ta łuska jest, że tak powiem, odstaje, to te włosy zaczynają się kołtunić i wyglądają matowo, a dzięki właśnie takim płukankom z octu te włosy są lśniące. Ale uwaga, my spłukujemy tą wodą z octem skórę, włosy czy ciało. Zostawiamy tak na 2 minuty, a potem spłukujemy wodą. Dlaczego? Dlatego, że ocet to dalej ocet, czyli nie możemy pozwolić na to, żeby to ciało się marnowało. Spłukujemy. Po 2 minutach to, co ma się przyjąć do naszej skóry, się przyjmie, cel zostanie osiągnięty i po prostu spłukujemy to, co już nie jest potrzebne ciału. Normalnie spłukujemy ciało wodą czystą. Okay. Inną rzeczą, do której możemy wykorzystać ocet, to są toniki. I robi się to w ten sposób, że na pół szklanki wody przygotowanej, wystudzonej potrzebujemy jedną łyżkę octu, wacikiem przemywamy twarz i uwaga, Też spłukujemy, czyli po 2 minutach, czy nawet po minucie po prostu czystą wodą spłukujemy to. Dlaczego? Dlatego, że jeśli pozostawimy tą warstwę octu na skórze, to dorobimy się łojotoku w ciągu kilku miesięcy. No i wtedy rzeczywiście, ponieważ ta gospodarka lipidowa skóry będzie bardzo zaburzona, to będzie bardzo trudno dojść do takiego balansu. Więc pamiętajcie, owszem, taka woda z octem jest świetna jako tonik, dlatego że tonizuje skórę. Te bakterie są bardzo dobre, one przeciwdziałają różnego rodzaju takim chorobom bakteryjnym, opryszczkom, wirusom, różnym takim rzeczom. Rzeczywiście pomagają na wiele rzeczy, ale nie możemy tego octu zostawiać na skórze. Musimy to zmyć. Inną rzeczą, do której ja używam octy, to jest taki peeling dłoni, taki zabieg odmładzający. Ja Wam pokażę, na czym ten zabieg polega. Popatrzcie, moje dłonie już nie są takie, że tak powiem, młode, bo też i swoje 40 parę lat mam. I pojawiają się już takie plamki, często ta skóra wygląda na taką pomarszczoną. W związku z tym raz na jakiś czas, nie częściej niż raz w miesiącu, robię taki peeling. I na czym to polega? No polega to na tym, że biorę taki ocet, tutaj akurat mam z kwiatów czarnego bzu, bardzo ładnie pachnie ten ocet. Nalewam na dłonie około łyżki tego octu i zaczynam myć dłonie właśnie tym octem. Bardzo to ładnie pachnie. To jest zaskakujące, że octy mogą tak pięknie pachnąć, ale to jest fakt. No dobrze, myję dłonie tym octem, trochę pomasuję, trochę tak jak lekarze czy osoby, które dbają, z innych powodów muszą po prostu pilnować, to obmywam. Ok. Czekam kilka minut, to może troszeczkę piec. Nie mocno, ale troszeczkę. I nie ma żadnego takiego efektu, że coś się zaczerwieni. Nic się tutaj nie czerwieni, nie powinno być takiego efektu. Po prostu to jest taki zabieg, który rzeczywiście złuszcza ten stary naskórek, a oprócz tego ma taką właściwość, że trochę wybiela te dłonie, więc one rzeczywiście po takim zabiegu są młodsze. No dobrze, co potem? Potem oczywiście myjemy dłonie i myjemy je nie wodą z mydłem, tylko po prostu czystą wodą. Myjemy dokładnie, znowu przepłukujemy wszystko. Staramy się spłukać cały ten ocet razem z tą skórą, która się przez to wzięła i no, tak rozpuściła. Bierzemy czysty ręczniczek, tak? Wycieramy dłonie i to nie jest koniec zabiegu. Słuchajcie, jak już wytrzemy dłonie, to trzeba teraz nanieść dobry tłuszcz. Ja akurat używam olejku arganowego, ale to może być też inny olejek. Więc biorę takiego olejku kilka kropli I wmasowuję w dłonie. I staram się rzeczywiście bardzo dokładnie to wmasować, żeby te dłonie, że tak powiem, po tym zabiegu octowym odżywić. No i dłonie po zabiegu wyglądają tak, nie wiem, czy to widać. Efekt zaczyna być widoczny tak po godzinie. Rzeczywiście widzimy, że ta skóra jest ładniejsza, ale od razu widać, że nie ma tego suchego naskórka, tak? To od razu widać, że już się nie marszczą tak te dłonie. Także myślę, że warto coś takiego od czasu do czasu, tak jak powiedziałam, nie częściej niż raz w miesiącu, ale czasem warto taki zabieg dla dłoni zrobić. No dobrze, dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie, do widzenia.